Wydarzyła się przykra dla nas rzecz. Rozmawia z nim, rozmawia, mówi właśnie, jak wygląda sytuacja, on się trochę zdenerwował na nich. No i tamten człowiek się trochę zestresował, mówił, że nie miał pojęcia, że tak to wygląda. No nie wiem, mi to śmierdzi, szczerze mówiąc.
Любой usta olib kelib, malyarni so'rang, qanaqa lenta yopishtirishadi.
Ogólnie jest masakra. Wykłócali się pracownicy.
W pewnym momencie w ogóle się tak zdenerwowali i nawet jeden z nich zaczął krzyczeć, nie? Pogoda jest fajna, nie ma co się smucić, trzeba być szczęśliwym mimo wszystko. Witam wszystkich serdecznie.
Dzień dobry wszystkim.
Idziemy do mieszkania. Niestety tym razem idziemy do mieszkania, dlatego że wydarzyła się przykra dla nas rzecz. Znaczy się dobra, jeszcze nie wiemy do końca, czy się wydarzyła, ale idziemy to zbadać. Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, że zaczęliśmy już prace wykończeniowe. Znaleźliśmy ekipę do tej pracy. Po znajomości powiedzmy, tam członek rodziny nam ich polecił. No i oni zaczęli pracę 2 dni temu, czy 3?
Dzisiaj czwarty dzień, 3 dni temu.
No i wydarzyło się po drodze przez te kilka dni kilka sytuacji, które sprawiły, że zaczęliśmy się zastanawiać. Po pierwsze, to no sami na własną rękę dokonali kilku zakupów do mieszkania, jakichś tam takich rzeczy, przyborów do pracy.
Drobno co prawda, ale tak nie powinno być, nie?
Bez konsultacji z nami, nie? Druga kwestia jest taka, że pracują tylko we dwójkę, a mieli w trójkę czy we czwórkę.
W trójkę pracować, w trójkę.
No i jeszcze w ogóle stawkę też umówiliśmy odnośnie... No
Obiadu wszystkiego na trzy osoby liczyliśmy, tak? A nie w dwie osoby.
właśnie, więc to jest chyba nieuczciwe trochę.
A no to chodzi, jakby to już wiadomo, też nie w porządku, ale najgorsza rzecz, no to, że jak jest złącze tego kartonu gips, jest złączenie, to na tych złączeń trzeba tak jakby tak wydziubać to, tak by tak trochę ugłębienie na tych złączeniach zrobić, zrobić tam szpachlowania, zrobić taką taśmę, taką lentę wziąć, skocz taki i to na klej posadzić, namoczyć w kleju PVA, nakleić do końca dobrze i to wyschnie potem i dopiero potem szpachlować.
Najgorsza rzecz to jest jaka? Co się stało?
Oni tego nie robili, oni kiedyś robili na takim czymś, że jakby taką techniką nie robili. Robili zamiast tego taśmy, robili taki żelazny coś, wiesz, takie siatki i na to szpachlowali. A teraz tak się już nie robi, bo to jest już tak stara szkoła trochę.
Czyli to ogólnie sugeruje, że oni nie mogą być amatorami po prostu w tej pracy.
Więc tak i no tak, oni robią takie bardzo rzeczy proste, takie bardzo rzeczy, które wiesz, ludziom nie zależy na równych ścianach, na równych malowaniach. Na takich wioskach to tak sobie robi, nie? A my wiesz, nie po to tyle wkładaliśmy nawet te same gipsokartonu chociażby, oni nie tanio nas kosztowali, a to wszystko było dlatego, żeby ściany były równe. Więc tak, i oni po prostu potem wzięli tą taśmę, zamiast ją poczekać w tym kleju, oni z góry zaczęli szpachlować, a wiesz, warstwa do warstwy i zaczęło się to odwalać. Wujki dobrze wczoraj poszli, bo nie poszli, bo oni by tego nie skontrolowali i myśmy się tego nie dowiedzieli. I po prostu musieli zdejmować wszystko, nie? Wszystko musieli zdejmować i od początku robić i dzisiaj ostatecznie podejmują decyzję, czy ich zostawiamy, czy zmieniamy.
No, czyli
Więc teraz idziemy do mieszkania.
tak jest. Idziemy właśnie z chłopakami, z wujkami do mieszkania, zobaczyć, co tam w trawie piszczy, pogadać z nimi, o co chodzi, czemu tak jest i podejmiemy decyzję. Chodźcie z nami, dowiecie się, jakie kroki dalej podejmiemy.
Jeszcze odnośnie tej całej sprawy z tymi właśnie pracownikami, to wczoraj Fara dzwoniła do tego człowieka, który nam ich polecił, no żeby powiedzieć, jak tam im idzie praca, bo pytał. I rozmawia z nim, rozmawia, mówi właśnie, jak wygląda sytuacja, on się trochę zdenerwował na nich. I do rozmowy dołączył właśnie tego szefa tej ekipy. No i przedstawiałem sytuację, no i właśnie ta osoba, która nam poleciła tą ekipę, no naskoczyła na niego, że dlaczego tak jest, że przecież wam mówiłem, że to jest rodzina, że ma być wszystko dobrze, że ma być wszystko porządnie. No i tamten człowiek się trochę zestresował. Mówił, że nie miał pojęcia, że tak to wygląda. I dzisiaj też podobno powinien tutaj być. No i będziemy rozmawiać, co dalej. Ale na ten moment powiem wam, że jesteśmy nastawieni, żeby raczej ich odpuścić i poszukać kogoś innego. Bo sami rozumiecie, jest kilka takich drobnych rzeczy, drobnych i niedrobnych, jakby nie patrzeć. No ale jednak takich rzeczy, które dają do myślenia. No i jedna taka poważna, czyli potencjalna fuszerka, którą mogą zrobić. Ze względu na to, że się no nie znają po prostu, a nie wiem, czy wstydzą się przyznać, czy nie chcą się przyznać, bo chcą zarobić. Chłopaki przyjdą, spojrzą dzisiaj na to jeszcze fachowym okiem i zobaczymy, jak to będzie. Widzowie kochani. Nie podoba nam się to, bo już kurde nastawiliśmy, że mamy ten temat szukania ekipy z głowy, że teraz po prostu czekamy i za jakiś, nie wiem, miesiąc się wprowadzimy, bo już mamy dość tego wszystkiego, szczerze mówiąc. Tyle się to ciągnie. No przede wszystkim dlatego, że chłopacy mogli tylko weekendami pracować, więc to się po prostu właśnie tak długo rozciągnęło. Teraz jeszcze te problemy. Teraz już rozumiem, o co wam chodziło, jak pisaliście, że z mieszkaniem to jest po prostu masakra. <laughs> Z remontem mam na myśli. No ale cóż, trzeba być dobrej myśli cały czas, nie?
A, вот это, да, вы
Jesteśmy w mieszkaniu i właśnie o to chodzi. Tutaj są łączenia tych karton gipsów. No i tutaj się zrobiło niedobrze. <laughs> Że tak powiem, tak? To co Fara właśnie wcześniej mówiła. Tutaj spieprzyli. No, tutaj chyba wszędzie ogólnie, na każdym z tych łączeń. Też właśnie wspominaliśmy, że oni tak naprawdę dokonali zakupu bez pewnego zakupu bez konsultacji z nami. Nie pamiętam już nawet, co kupili, ale w każdym razie kupili tylko coś i nawet nam tego nie pokazali i tyle, nie? Powiedzieli tylko, że kupili, że tyle pieniędzy trzeba im oddać. Dziwne, nie? Nie sądzicie? Nie, w ogóle się nie umawialiśmy na coś takiego. Mówiliśmy, że jak będzie trzeba coś dokupić, to żeby mówili i my to załatwimy. A oni sami na własną rękę to zrobili. No nie wiem, mi to śmierdzi, szczerze mówiąc. Mi to śmierdzi. Też jest jeszcze jedna sprawa, o której chyba nie wspomnieliśmy, to jakiś tam materiał chyba właśnie, kurde nie wiem, też nie pamiętam, o co chodziło, ale jakiś tam materiał kupiliśmy wcześniej, żeby mogli na tym pracować. Coś tam chyba do szpachlowania i to im się skończyło nagle po jednym czy po dwóch dniach. A miało być wyliczone tak, żeby zostało, no żeby wystarczyło do końca, tak? Więc to było też mega dziwne dla nas.
No ale dobra, teraz czekamy jeszcze na drugiego wujka i będziemy tutaj myśleć, co z tym tematem zrobić. Ogólnie wyszło jeszcze gorzej niż jest, tak? Bo nie mogą teraz tego odkleić.
Tak, bo oni, zobacz, ten pokój twój i tutaj wszystko zrobili takim czymś.
Ha,
Wszystko zrobili takim czymś, tą lentą, a taśmą, a to trzeba wyschnąć.
Taśmą.
Oni to z góry dali to szpachlowkę, szpachlowanie. I teraz tego nie da się wytrzeć, Mati.
Pokaż na przykład, tak?
Takie coś, nie? Taśma tu było. O, i to trzeba zrywać, rozumiesz? A to jest mega ciężko. O, to trzeba pozrywać tutaj.
I nie są w stanie tego zrobić, bo to się przykleiło, tak? No dobra.
Tak, a to niedobrze jest. I tutaj też prosiliśmy, że ich nie dotykać, bo będzie tutaj, wiesz,
Kafel.
będzie kafel, a oni to też dotknęli, też po tamtej stronie też dotknęli.
Wyszpachlowali tutaj te po prostu parapet. Parapet też wyszpachlowali, nieproszeni. Nie wiadomo po co.
100% qurish kerak. Keyin lentani ozgina suvga botib, PVA кисточка bilan yurg'izishadi, ustiga qilmasdan. И havo bilan, как anavi тонировка qilgandek, havo bilan anaqa клей ortiqchasini chiqarib qo'yishadi. Shundoq lentani yopishtirganda, tayyor qilib qo'yganda, u ham 100% qurishi kerak. Любой usta olib kelib, malyarni so'rang, qanaqa lenta yopishtirishadi. Bular lenta yopishtira olmayapti, lenta noto'g'ri yopishtirishadi.
Ogólnie jest masakra, bo wykłócali się pracownicy, bo wujkowie mu tłumaczą, że wiesz, technikę mają źle, nie? Że wiesz, na początku tą taśmę trzeba w tym kleju namoczyć i potem dopiero to klejać. Oni biorą to na sucho i wiesz, tam dziury zostawiają wszystko. Ogólnie jest masakra i nawet zaraz przejdziemy się po domu, zobacz, o tam już dała ten.
No, na kamerce tego nie będzie widać, musicie nam uwierzyć na słowo.
Pęknięcie dała, tak, pęknięcie dało. I wszędzie tak jest, nie? I teraz co najgorsze jeszcze jest, że nie można tej taśmy zdjąć. Trzeba poczekać, jak wyschnie i będziemy to, wiesz, wydzierali ze ścian po prostu normalnie, a tego jest bardzo dużo.
Ale ogólnie w jakich nastrojach się rozstaliśmy?
No im się to nie spodobało, wiesz, ten główny, co z kim gadaliśmy, on tak już milczał, bo widzi, że źle, ale tym pracownikom się wykłócał. Jak, że, wiesz, że wy przedpłatę chcecie? Wiesz, my im daliśmy 2 miliony, tak.
Z powrotem. Żeby oddali przedpłaty, tak?
A chcieliśmy, ja powiedziałam tylko, że oddajcie ten milion, mimo tego, że zrobiliście tutaj dużo bałaganu, mówię, to okej. I dostali, wiesz, też na obiady dostawali, tak? Połowę oddawajcie, bo tylko dopiero dzisiaj czwarty dzień pracujecie, nawet nie pracujecie, 3 pełne dni pracowaliście, tak?
Вчера там кухню, нахуй кафель масляной краской сделай, масляной краской сделай.
Ja ci mówię, że to niesprawiedliwe jest, tak?
И какая разница, там кафель будет масляной краской, если ты умеешь делать все, я сделаю кафель.
Nie zabieram u was wszystkiego, mimo tego, że mogę zabrać wszystko, bo teraz jak przyjdzie inna ekipa, to oni za to, że będą to za kimś poprawiać, uwierz mi, że 2 razy więcej nam policzą tego, bo nikt tego nie lubi przychodzić po kimś poprawiać to.
А там ему похуй, что там кто делает, да?
Czyli, że nie dość właśnie, że oni tak naprawdę żadnej pracy nie wykonali, wzięli za to pieniądze, materiały, to jeszcze poniesiemy koszty
A jeszcze nam materiały poszli na śmiecie, jakby poszli czas, jeszcze i koszty. I on mi mówi, jak to jest wszystko, jak to jest 50% pani chce zabrać tej przedpłaty?
naprawy.
Mogłem wszystko powiedzieć w ogóle, wiesz, ale mówię, dobra, jak pani chce zabrać 50%, kiedy my ten pokój już przygotowaliśmy do malowania? To jest do malowania? On mówi, że ja to szpachlowałam. To jest do malowania?
Nie wiem, jak on tu robił. Tutaj też mówiliśmy, że będą tutaj kafle zbierane. Tak, ja od początku mówiłam, że mamy zwierzaka w domu, nie będzie tutaj farba biała. Kafle będzie na tych kwadracie.
No oni po swojemu i tak.
Oni, zobacz, dotknęli tym. Mi się nie podoba, że oni tak udowadniają, że będzie dobrze. Wujek mówi, że czy wy rozumiecie, że wczoraj to malowaliście, wczoraj to szpachlowaliście. Doba nawet cała nie minęła, bo wczoraj wieczorem robili, już wysycha i tak po prostu dotykasz to, jak mocno wyschnięty, papier robisz i on to po prostu tak się odwala, nie? Widziałaś tam, pokazywałam wcześniej, nie? Bardzo przykro oczywiście, ale no co zrobimy? Szukamy innych i robimy dalej.
Nie tracimy humoru, nie tracimy nastroju.
Gdzie on?
<laughs>
Zobacz, on naprawdę mnie bardzo to zirytowało, powiem szczerze, mówi, że nie damy nic, zaraz zobaczymy za kilka dni, czy wam odpadnie, przyjdziemy, my już przygotowaliśmy powierzchnię do malowania. Piękne malowanie by to było, piękne.
No.
A i też zobacz, jak takie coś robisz, takie dziury nie mogą zostać, wiesz, jak potem tak paznokciem, zobacz, robisz, to się rozsypuje.
W ogóle to stanęło na tym, że oni oddadzą tą część zaliczki czy nie?
Stanął na tym, że za kilka dni przyjdą, bo udowadniają, że nie pęknie. Za kilka dni przyjdą, jeżeli tam, gdzie nie pęknie, to oni sobie policzą to i wtedy za to zapłacimy, nie niby.
Całe szczęście, że to nie jest jakiś tam, wiadomo, super wielki majątek, no ale kurde, no czas i no jednak to jest jednak to jakieś pieniądze też, nie?
Czas przede wszystkim, Mati. I im zaufaliśmy, nie?
Których nie chcielibyśmy stracić, no.
No oczywiście.
Mam wrażenie, że do tej pory przez cały ten remont przechodziliśmy tak suchą stopą, dzięki temu, że wujkowie się tym zajmowali i było wszystko w porządku, no ale w końcu musieliśmy trafić na problem.
Wujkowie tutaj byli, no. I wystarczyło, że komuś obcemu oddaliśmy już.
Pierwszy.
I tam też, wiesz, zaraz pokażę. Wujek im mówił, żeby tutaj tą ścianę to musieli farbę zdjąć ogólnie, wiesz? I tutaj wszystko tą starą wziąć. Oni po prostu wzięli i zaczęli to dziury łatać i takie rzeczy robić, nie?
Te białe to są połatane, tak?
Tak, powiedzmy, kto na farbowany i nie na przygotowany grunt robi takie coś, to przecież odpadnie. Ja nie jestem tym, ale ja jakieś tam rzeczy rozumiem w tym. Ja nie rozumiem, jak oni mogli w ogóle to ruszać.
Dajcie znać w komentarzach, widzowie, co o tym wszystkim myślicie. <laughs> Ale domyślam się ogólnie, co myślicie. W pewnym momencie w ogóle się tak zdenerwowali i nawet jeden z nich zaczął krzyczeć, nie?
Tak, wujek mówi, że proszę na mnie nie podnosić głosu, mówi, proszę tak ze mną nie rozmawiać.
<laughs>
Pan tu zawali, mówi, nie my. W pewnym momencie zaczęli mówić, że chcą to dalej kontynuować. Wujek mówi, że no żartujecie, my nie będziemy ryzykować, wy na początkowym etapie nie daliście rady. Jeszcze wiesz, oni im dwa razy pokazywali wujkowie sami, że moczyć będziecie, wyciągacie jak trochę to wciągnie, klejacie tą farbę, ona wysycha, nawet nie spieszcie, pół dnia, dzień, chociaż on w kilka godzin chyba schnie. I potem oni to kleją i od razu tym szpachlują, nie? I po prostu odpada, bo jest wilgoć, wilgoć nieprzyschnięty.
A w ogóle jeszcze była kwestia z tym, że mieli we trzech pracować, a tylko we dwóch. Do tego się odnieśli jakoś?
Tak, ten główny mówi, że ale on był. Ja mówię, kiedy on był? On mówi do mnie wczoraj, mówi, że pan żartuje? Nie było go wczoraj, wujkowie to byli rano, do popołudnia nie było. On mówi, że pierwszego dnia tylko jeden dzień był, potem sobie pojechał, nie było go. I on tak już milczy, a tamty też milczy, jak ja tak mówię.
Aha. Czyli w ogóle tak jakby się do tego nie odnieśli. Aj.
Bierzemy śmieci i idziemy. W końcu coś przyjemnego porobimy, bo idziemy na bazar. Jeszcze parę materiałów musimy kupić. Co będziemy kupować? Kafle, nie?
Kafle, no.
Zabieramy was jeszcze w tym odcinku, tak żeby mieć jakieś takie miłe przełamanie na bazar, bo wiem, że lubicie. My też lubimy.
Ovqatini tashlab yuborish kerak va девятый
No. <laughs> Pogoda jest fajna, nie ma co się smucić. Trzeba być szczęśliwym mimo wszystko.
Ja jadłam taki zwykły z wanilią. Weźmy jeden taki złota iriska.
Lody na poprawę humoru. Idziemy do mamy na chwilę poużalać się jeszcze przed bazarem. Kupujemy wszystkim lody. U mamy jest dziadek, więc potrzebujemy 6 sztuk.
Я за это время площадку там подготовлю, там немножко убрать, там зеленый.
Yaxshi положено,
Witam widzów kochanych z bazaru Kujluk. Jesteśmy tutaj już po raz enty, nie zliczę nawet który w ciągu ostatnich kilku miesięcy. I będziemy szukać kafelki. A w międzyczasie się zrobiło tak bardzo ciepło, że jest naprawdę bardzo ciepło. Farunia, jakieś przemyślenia, jakieś złote myśli?
Złoty myśli moje na dzisiaj taki, że niczym się nie przejmować, robić swoje dalej. O.
Piękna złota myśl. Daję wam to do przemyślenia, widzowie.
Bez
Dobra widzowie, wybraliśmy kafelki do łazienki. Na podłogę będą takie, powiedzmy drewniane. To kosztuje, te były droższe, nie?
160 za metr kwadratowy.
Tak, czyli 47 zł za metr kwadratowy, a te 35 zł za metr kwadratowy. I to będzie na ścianę. Widzowie, jesteśmy po bazarze.
Tak, jesteśmy wykończeni, jak robimy wykończeniówkę.
Tak.
Wykańcza nas to w każdym sensie.
Dokładnie, dobrze powiedziane.
I psychicznie, i finansowo, kieszeń bardzo boli.
<laughs>
Bo to najdroższe rzecz teraz zaczęliśmy brać.
Ale kupiliśmy wszystkie dosłownie kafelki, co potrzebowaliśmy. Do łazienki, na podłogę i na ścianę, do kuchni na podłogę, do kuchni na, powiedzmy, tam na część ściany i do tego przedpokoju, do liftowej zony, więc ogólnie kupiliśmy wszystko, co potrzeba.
Tak. No.
Pokażemy wam, jak już to przyjedzie pewnie za tydzień, chociaż nie wiem, czy za tydzień pokażemy, nie wiem, czy będziemy wtedy nagrywać.
No, nie zobaczymy. No, zobaczymy, ale pokażemy ogólnie.
No. Ogólnie, jak już wam wspominaliśmy w poprzednim odcinku, ja niedługo jadę do Polski za kilka dni, więc nie wiem, czy nie będzie czasami przerwy w odcinkach z Uzbekistanu, ale będą odcinki z Polski.
I bardzo ciekawe też.
Nie powiemy wam jeszcze dlaczego, co tam się będzie działo. Dowiecie się dopiero, jak to nastąpi, dokładnie.
Jak film idzie.
No, a tymczasem mieliśmy też jeszcze ponosić te kafelki <laughs> z wujkiem do góry, ale nie przyjadą dzisiaj. Ale najważniejsze, że zostały kupione.
Kupiony jest. Teraz zostało, wiesz co? Podłoga sama, taki skupion do bazaru, co przychodzi. Czyli tam parkiet został, podłoga sama.
I oprócz podłogi jeszcze tylko meble tak naprawdę, tyle.
Generalnie no już zmierza ku końcowi. Teraz tylko znaleźć ekipę, żeby ekipa nic nie zepsuła, żeby wszystko poszło zgodnie z planem, kupić resztę rzeczy. Czyli myślę, że jeszcze jakieś pół roku powinniśmy się ze wszystkim zamknąć. Dobra, tymczasem nie będziemy was już zamęczać. Dzięki, że byliście, dzięki, że wytrwaliście.
No, dzięki bardzo, że oglądacie, bo to jest naprawdę najważniejsze.
Pozdrowienia.
Pozdrowienia, pa, pa.
Pozdrowienia do więzienia. Siema, narka.